Wiecie co, od paru dni prześladuje mnie, albo mam szczęście, nie wiem, zależy co kto lubi. Widok różnych stworzeń, których przez kilka miesięcy tutaj nie zauważałem, a na pewno nie takie rozmiary tych stworzeń i w tym nagraniu chcę Wam to pokazać. Co gorsza, w mieszkaniu znalazłem dwa, o których istnieniu nie miałem pojęcia na Zanzibarze. Wiedziałem, że są w Ameryce i w innych takich krajach, ale nie miałem pojęcia, że są na Zanzibarze i się troszeczkę tego przestraszyłem, powiem Wam szczerze. Zresztą zobaczycie zaraz na filmie, o czym mowa. No a przy okazji pokażę Wam też inne, które udało mi się złapać albo na zdjęciu, albo na filmie. I to właśnie o tym będzie to nagranie, czyli zwierzątka z Zanzibaru. Zaczynajmy. I co ja mam teraz zrobić? Jak jest malutki, to znaczy, że to jest cała rodzina jebaniuchów. Okej, zacznijmy jak u Hitchcocka, czyli z grubej rury. Najgorsze na sam początek. Nie chcę Was tym nagraniem, broń Boże, przestraszyć. Chcę Was bardziej uświadomić, bo ja na przykład, jak tu przyjechałem na wyspę Zanzibar, nie miałem pojęcia o tym, że żyją tu takie cuda. A mianowicie jako pierwsze, na pierwszy ostrzał idzie skorpion. Powiem Wam, sytuacja wyglądała następująco. Byliśmy w hotelach tutaj na Zanzibarze przez 2 tygodnie pierwsze i znajomy mówi mi pewnego dnia: hej, słuchaj Dominik, widziałem u mnie w pokoju skorpiona. Ja mówię, puknij się w głowę, gdzie skorpiona widziałeś na Zanzibarze? Co ty pleciesz? Pewnie to jakaś szczypawka, która wyglądała jak skorpion, wiesz, coś podobnego. No i tak to zostawiłem, nie? Minęło kilka tygodni, przeprowadziliśmy się do drugiego w sumie już domu na Zanzibarze. No i po kilku dniach, słuchajcie jaka historia, po kilku dniach biorę sobie spodenki, chciałem pójść popływać w oceanie, a ze spodenek wypadł skorpion. Powiem Wam, jak mam palca takiego, to był takiej wielkości. Nie wiem, ile mógł mieć, 4, 3 centymetry. Wypadł po prostu z spodni. Przeraziłem się niemiłosiernie. Od razu wziąłem telefon i chciałem zrobić temu czemuś zdjęcie. Nie wiedziałem, że to jest jeszcze wtedy skorpion, nie? Podchodziłem do tego normalnie, zrobiłem zdjęcie. No i odszedłem do kuchni, żeby przynieść coś i go złapać. Natomiast jak już wróciłem, to już go nie było. Przeglądałem oczywiście pod łóżkiem wszystkie rzeczy, walizki, wsadzałem tam ręce. Bez żadnego strachu. Jeszcze z telefonem, bo chciałem to nagrać, żeby go złapać.
Nie sądziłem wówczas, że to jest skorpion, no ale nie znalazłem, spoko. Siadłem sobie na internecie i czytam, czy tu w ogóle coś takiego istnieje. Patrzę, rzeczywiście są relacje. Nawet można znaleźć kilka zdjęć, że takie cuda na Zanzibarze są. No ale wciąż nie dowierzałem, że to jest skorpion. Wygląda jak skorpion, ale nie sądziłem, że to jest skorpion. Poszedłem więc do pobliskiego tutaj baru, restauracji i zapytałem się miejscowej osoby, pokazałem mu nagranie, pokazałem mu zdjęcie. On mówi, no tak, takie coś tutaj żyje. Jak ukąsi, czy też, nie wiem jak to powiedzieć, ukuje, no to się nie umrze, ale trzeba natychmiast jechać do szpitala, coś na zasadzie jak u nas prawdopodobnie żmija w Polsce, że jak wiecie, zostaniemy ukąszeni, to musimy udać się jak najszybciej do szpitala po surowicę, czy jakoś tak. Nie wiem jak tutaj, co tutaj robią, no ale jest taka sytuacja, żebyście mieli tego świadomość, że takie żyjątka są. Ponoć lubią się gnieździć tam, gdzie jest cozy, cieplutko, tam, gdzie mogą się skryć, gdzie jest ciemno. Taką ciekawostkę Wam przekażę. Skorpiony są w stanie przeżyć bez jedzenia i picia do roku czasu. Także jak się taki skurczybyk zagnieździ gdzieś, no to może nawet rok czasu przeżyć. Tak słyszałem. Ile w tym prawdy, to już tego nie wiem, ale na pewno takie coś tutaj istnieje jak skorpion. Są mniejsze, dużo mniejsze niż te przykładowo w Ameryce, w Arizonie, w tamtych ciepłych rejonach. I historia z tym skorpionem była taka, już Wam powiem do końca. Zresztą widzieliście urywki, które udało mi się nagrać. Natomiast te urywki są osobnika, który pojawił się później, po kilku dniach. Tamtego oczywiście nie znalazłem, nie wiem, czy dalej gdzieś jest w pokoju, czy gdzieś w rzeczach może jest, bo wszystkie przetrzepałem oczywiście później, jak się dowiedziałem, że to jest skorpion. Ale nie znalazłem, bo nie wiem, czy uciekł, czy nie uciekł. W każdym razie po kilku dniach od tego zdarzenia znalazłem kolejnego, tylko takiego malutkiego, widzicie na nagraniu. Wielkości może o takiej, może miał centymetr, półtora max, może nieważne zresztą ile miał. Ważny jest fakt, że był. I sobie wtedy pomyślałem, <laughs> zresztą słyszeliście, co mówię, a zresztą posłuchajcie, co mówię na tym nagraniu. No i jest kolejny. Tylko teraz malutki. Piździołek. Malutki, malutki. Widzicie? I co ja mam teraz zrobić? Jak jest malutki, to znaczy, że to jest cała rodzina jebaniuchów. No, takie cuda. Mam nadzieję, że to nie skacze, że mnie nie ujebie.
Ja pierdolę. No jak widzicie, to było autentyczne przerażenie faktu, że coś takiego tu istnieje, że to już jest drugi, mniejszy, czyli od razu pomyślałem, że to jest jakaś rodzina. Nie wiem, czy było ich więcej, bo już od tamtego czasu, a minęło już trochę, chyba z 3 tygodnie, od tamtego czasu nie widziałem już żadnego takiego osobnika, ale chcę Wam powiedzieć, że coś takiego istnieje. One się lubią gnieździć, tak jak mówię, w ciuchach, lubią się gnieździć pod poduszkami, także zawsze sobie przetrzepcie poduszkę, sprawdźcie, jeżeli mieszkacie właśnie w wynajmowanych domach, bo nie wiecie po prostu, co tam możecie zastać. Tak jak mówię, to nie jest żaden film po to, aby Was straszyć, tylko bardziej uświadomić, że coś takiego tu istnieje. Dajcie mi znać w komentarzach, kto z Was w ogóle wiedział, że na Zanzibarze są skorpiony. Nie, ja nie wiedziałem, nie wiem, czy jestem ignorantem, czy nie doczytałem, czy nikt o tym nie mówi. W każdym razie ja tego nie wiedziałem. Jeszcze takie info, one nie lubią, to nie są takie tego typu żyjątka, że chcą Was, wiesz, dopaść i ugryźć we śnie. Nic z tych rzeczy, one, tak jak mówię, gnieżdżą się tam, gdzie jest im cieplutko, chowają się raczej, stronią od właśnie ruchu, czyli od nas i są bardzo, ale to bardzo szybkie. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś zapieprzającego karalucha, ale one tak szybko uciekają, że masakra. Strasznie szybko, jak wyleciał mi z tych spodenek, po prostu jak strzała pobiegł do rogu domu, pokoju. No, a później zamiast coś z nim zrobić, to ja poszedłem po pojemnik. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że jeszcze do końca pobytu tutaj mnie nie uwali żaden skorpion. Ale już a propos skorpionów, to przejdźmy do drugiego, też mało przyjemnego widoku, jakim są pająki. Idę właśnie koło takiego opuszczonego domu, całkiem przypadkowo się złożyło. Ale może uda mi się Wam pokazać te pająki. To też nie jest nic miłego, uwierzcie mi. Nie jest to nic miłego z tego względu, że są okropnie bycze. Dobra wiadomość jest taka, nie ma tutaj nic. Dobra wiadomość jest taka, zostanę sobie chwilę tutaj w tym cieniu, zobaczę, czy nie ma pająków. Dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie widziałem tego pająka w okolicach domu, już tym bardziej w środku. Nigdy mi się nie zdarzyło, także to jest dobry news. Natomiast sam widok tych pająków nie jest nic przyjemnego, zobaczcie zresztą sobie sami. W okolicach pierwszego domu, który wynajmowaliśmy, było drzewo, jak się szło w kierunku plaży. Na tym drzewie, tak jak widzicie, były ogromne ilości pająków. Naprawdę ogromne ilości, one są bycze, naprawdę bardzo duże. Ponoć też kąsają. Z tym, że jak się pytaliśmy miejscowych, to one nie są dla nas groźne. Będzie to takie coś typu bardziej jak szerszeń, jak osa, tak? Czyli bardzo, bardzo boli, no ale nie trzeba tego, co mówili. Nie wiem, ile w tym prawdy, więc to musicie sami zweryfikować, żeby nie było później na mnie.
Ale jak was ugryzie, to po prostu tak jak osa, czy tam szerszeń musimy przytrzymać, nie wiem, jakieś wapno wziąć, czy coś w tym stylu i tyle. Jest bardzo bolesne. Natomiast one nie wchodzą w nasze okolice, gnieżdżą się właśnie w takich opuszczonych budynkach, swoje sieci zarzucają, czy właśnie na takich drzewach. Lubią jak tutaj nade mną, ale akurat nie ma, upatrzyłem. No i to jest kolejna ciekawostka, kolejne takie żyjątko, które możecie spotkać na Zanzibarze, z tym, że tak jak mówię, ja nie spotkałem się z tym, żeby to gdzieś było w moich okolicach, więc nie są bardzo uciążliwe. Kolejne cudeńka, jakie możemy spotkać na Zanzibarze, są to gekony, nie mylić z jaszczurkami, bo troszeczkę się od siebie różnią. I one łażą wszędzie, dosłownie wszędzie. Na każdym kroku będziecie widzieć gekony, małe, takie ciupeńkie, jak tutaj widzicie na tym kotku. One potrafią spaść na przykład z góry wam na głowę czasami, ale to wiecie, to jest nic strasznego. Są też większe, łażą wszędzie, tak jak mówię, w pokoju, w łazience, w kuchni, w szafkach. Po prostu są wszędzie. A to jest coś takiego jak u nas, nie wiem, jak pająk, normalny pająk, taki, który chodzi po domu. To po prostu jest wszędzie, w dużych ilościach, ale tego się też nie trzeba bać, bo to nie jest w ogóle groźne, wręcz nawet sympatyczne, po pewnym czasie do tego przyzwyczaicie. Na początku trochę jest takie irytujące, no ale tak mówię, z czasem w ogóle nie będziecie na to zwracać uwagi. Kolejne zwierzątko, które możemy spotkać na Zanzibarze, są to małpki. Oczywiście możecie pojechać do Jozani Forest, tam są małpki, które żyją w swoim naturalnym środowisku i tam zobaczyć, ale zdarza się również, że na przykład idąc sobie taką drogą, jak jest cisza, jak są troszeczkę niższe drzewa, choć po palmach też zasuwały, po dachach, to możecie spotkać tam małpy. Takie małpy mogą Wam również przyjść w okolice Waszego zamieszkania. Mój znajomy nakręcił na mieszkaniu, które wynajmowaliśmy wcześniej, zanim się przeprowadziłem, małpę, która go odwiedziła i po prostu przyszła do niego tam, gdzie siedział na tarasie. Można je spotkać, tak jak mówię, spacerując, latają po drzewach. Nie zauważyłem, żeby były agresywne w stosunku do nas, jeżeli ich tam nie zaczepiamy, tylko przychodzimy, to raczej nic tam nie zrobią. One sobie tam harcują po drzewkach, jedzą coś, spożywają posiłek. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o małpki. Możemy tu spotkać, jeżeli zapytacie, czy są tu inne zwierzęta, których należy się obawiać, większe niż pająki czy skorpiony, no to nie ma tu żadnych, wiecie, lwów, słoni, jakichś żyraf, zebry, nie ma nic takiego tutaj. Jedyne, co możemy spotkać i jest tego bardzo dużo, są to krowy, kózki i kurki. Krowy łażą dosłownie wszędzie. Na drogach, Przy drogach, na wiosce, koło domu, krowy są wszędzie. Wiemy, że to wyspa Zanzibar to jest w 90 chyba 5%, a jak nie więcej, kraj muzułmański, więc wiadomo, jak tutaj też traktują krówki. Im wolno wszystko, to one mają pierwszeństwo. Jedziecie samochodem, taka rada, pamiętajcie zawsze jednak troszkę noga z gazu lekko niech Wam zejdzie, bo te krowy mogą wyskoczyć na ulicę w każdej chwili, a naprawdę, uwierzcie mi, biegają zawrotnie szybko. Widziałem taką jedną, która biegła bardzo, bardzo szybko, a się zdziwiłem, że to w ogóle jest możliwe. Także takie zwierzęta wolno biegające możecie spotkać, natomiast jak ja mówię, żadne safari tutaj nie zobaczycie na żywo. Żeby zobaczyć zwierzęta safari, musicie pojechać na ląd do Afryki, do Tanzanii. Kolejne żyjątka, jakie możemy spotkać, są to oczywiście żyjątka z oceanu, czyli kraby. Bardzo dużo tych krabów tutaj jest. Jak sobie siedzicie na plaży, tam jest tak dużo takich dziurek i z tych dziurek kraby wychodzą zwykle wieczorem, więc warto sobie siąść, popatrzeć. Jak będziecie cicho, to on przy Was wyjdzie, zacznie chodzić, zobaczycie te wielkie oczy. Nie wsadzacie tej łapy, bo może Wam ją tymi szczypcami <laughs> złapać. Natomiast bardzo, bardzo często się zdarza, że je spotykamy. Jest to coś spokojnego, tego się nie należy bać, możecie spokojnie leżeć na plaży, on Was nie ugryzie, tylko dlatego, że tam leżycie. Kolejne oczywiście jeżowce, o których mówiłem Wam już wielokrotnie na moich filmach. Pamiętajcie, weźcie ze sobą buty do chodzenia. Po pierwsze są skały, jest dno skaliste tam, gdzie nie ma piasku, więc Wam się przydadzą do chodzenia w głąb oceanu, jak jest odpływ. Przykładowo, żeby zobaczyć hodowlę alg, o których też Wam wspominałem i pokazywałem na kanale. A tam możecie napotkać jeżowce. Nie zdarzyło się, przynajmniej w okolicy, w której ja tutaj jestem, Jambiani, Makunduchi, Paje, żeby jeżowce były zaraz blisko plaży, blisko wejścia do oceanu. Natomiast wiecie, ja nie chcę mówić, że nie ma, bo pech będziecie mieli taki, że akurat traficie, że jakaś będzie, staniecie nogą i wiecie. Lepiej mieć takie obuwie, lepiej sobie dno przyglądać, czy nie ma tam żadnych żyjątek, które może Was w nogę ukuć. No ale żebyście mieli tego świadomość, że coś takiego tutaj na Zanzibarze jest, tak samo jak i w Chorwacji czy Mauritiusie i podobnych miejscach, gdzie jest woda bardzo cieplutka. I dno skaliste, bo one lubią właśnie się gnieździć tam, gdzie jest dużo skał, ponoć tam, gdzie jest cieplutko, zacienione i tam sobie siedzą. Kolejne żyjątka, które są bardzo uciążliwe, niegroźne dla nas za bardzo, ale bardzo uciążliwe. Na początku ciężko się do tego w ogóle przyzwyczaić. Są to mrówki, takie bardzo malutkie mrówki. Jest tutaj dużo rodzajów mrówek, większe, te sobie łażą, w ogóle praktycznie nam w drogę nie wchodzą, ale te małe Jak znajdziecie dom, w którym są mrówki, no to macie przewalone. Na naszym pierwszym mieszkaniu takie mrówki były, zresztą widzicie na nagraniu. Jak zostawiliście chleb na blacie, to Wam powiem, nie minęła godzina, a chleb był cały wypełniony mrówkami w środku. Calutki. One chodzą tak sobie jednym ślaczkiem. Jedna mrówka wytyczy drogę i one tak łażą. Bardzo uciążliwe, do czekolady, do wszystkiego praktycznie wchodziły. Musieliśmy mieć takie specjalne pojemniki, które się zamykały hermetycznie, żeby nam tam nie powłaziły. Do owoców o dziwo się nie pchały. To byłem zdziwiony, bo to jednak słodkie, cukier i tak dalej. Ale właśnie preferowały czekoladę, lizaki, preferowały właśnie chleb, pieczywo i tak dalej. Także to było bardzo uciążliwe cholerstwo. Na tym domu, w którym jestem teraz obecnie, nie mamy takich mrówek w środku. Na zewnątrz sobie chodzą, tam różne żyjątka noszą na grzbiecie, karaluchy, jakieś większe od siebie robale 15 razy potrafią całą ekipą wziąć i nieść. I już naprawdę na sam koniec pokażę Wam jeszcze nagranie. Też wrzuciłem w sieci film, bodajże Discovery na Zanzibarze, w którym pokazałem Wam, jak wrony potrafią szybciutko się zorganizować i ukraść nam jedzenie z talerza. Więc jak słyszycie dużo wron w okolicy, to nie zostawiajcie jedzenia na tarasie, bo jak pójdziecie na przykład zrobić sobie herbatę, zrobić siku, jak wrócicie, to talerz będzie pusty. I to naprawdę może się zdarzyć bardzo szybko, trwa bardzo krótko, wrony przylatują w kilka, chwytają Wam tam, co macie na talerzu, chleb, jajko, naleśnika, cokolwiek i po prostu <laughs> wracacie, a złodzieje Wam ukradli jedzenie. Na pierwszym mieszkaniu to wystarczyło położyć na 5-10 sekund, bo mieliśmy akurat w okolicy las, w którym te wrony sobie mieszkały. To naprawdę jedzenie było dla nich łakomym kąskiem i kradli nam notorycznie, jeżeli zostawiliśmy coś na tarasie. Czasami się zapominało. Jeżeli chodzi o obecną okolicę, okolice oceanu, plaży, tam gdzie obecnie mieszkamy, nie mamy aż takiego problemu z wronami. One czasem przylecą, ukradną jedzenie dla kota, bo tylko to zostawiamy, ale to zwykle jak już nas nie ma. Jak wchodzimy do środka, jest już cisza, spokój, wtedy przylatują i biorą. Więc to pewnie zależy od tego, gdzie mamy dom i tam, gdzie jest więcej wron, po prostu bardziej są perfidne i zarozumiałe. Dobra, także to tyle, jeżeli chodzi o zwierzątka na Zanzibarze. Mam nadzieję, że Was nie zszokowałem tym początkiem. A jeżeli tak, to mam nadzieję, że wykorzystacie tą wiedzę i przekażecie ją dalej, bo myślę, że warto, żeby ludzie wiedzieli, że tutaj takie żyjątka istnieją. Po prostu najważniejsze to jest zwrócić uwagę na to, że jak coś ubieracie, to wytrzepać, bo tam nawet może Wam zwykły jakiś robal wejść, ugryźć Was i po co. Spodenki wytrzepać, koszulkę wytrzepać, zanim na siebie nałożycie. Po prostu zachowujemy się tak, aby nie kusić losu. Ok, także to tyle w tym nagraniu. Ja lecę do domu, zmontuję film i widzimy się już w kolejnym nagraniu Prawdziwe życie na Zanzibarze. Trzymajcie się, hej!